Cześć. Wirtualne pulpity to niezwykle przydatne narzędzie w Windows 10 i 11, które pomaga w organizacji przestrzeni roboczej i zwiększa produktywność, zwłaszcza gdy pracujesz nad wieloma zadaniami naraz. Przykładowo, możesz oddzielić pracę od rozrywki. Na jednym pulpicie mieć zadania związane z pracą, a drugi bardziej do celów rozrywkowych. Wydajniej możesz też organizować swoje projekty, rozdzielając je na kilka pulpitów. Aby uzyskać dostęp do zarządzania wirtualnymi pulpitami, kliknij ikonę Widok zadań na pasku zadań obok przycisku Start. Możesz też użyć skrótu Windows plus Tab. W widoku zadań zobaczysz nowy pulpit. Kliknij znak plusa, aby otworzyć nowy pusty pulpit. Każdy nowy pulpit może mieć własny zestaw otwartych aplikacji. Dla przykładu w pulpicie numer 2 otworzymy sobie przeglądarkę. Na pulpicie numer 1 pusty dokument tekstowy, a na pulpicie numer 3 aplikację Thunderbird. Gdy masz otwartych kilka pulpitów, możesz się między nimi przełączać, otwierając ponownie widok zadań albo używając skrótu Windows, Ctrl i strzałka w lewo bądź w prawo. Aby przenieść otwarte okno lub aplikację z jednego pulpitu na inny, otwórz widok zadań, a następnie kliknij i przeciągnij wybrane okno na miniaturę innego pulpitu. Możesz również kliknąć prawym przyciskiem myszy na aplikację w widoku zadań i wybrać opcję Przenieś do. Żeby zamknąć wirtualny pulpit, ponownie otwórz widok zadań, najedź kursorem na miniaturę pulpitu, który chcesz usunąć, a następnie kliknij ikonę X w prawym górnym rogu miniatury. Aplikacje otwarte na tym pulpicie zostaną automatycznie przeniesione na inny aktywny pulpit, więc nic nie zostanie utracone.
Wirtualne pulpity pojawiły się począwszy od systemu Windows 10. Jest to funkcja, która pozwala organizować i oddzielać różne przestrzenie robocze na jednym monitorze. Jest to niezwykle przydatne, gdy pracujesz nad wieloma zadaniami naraz i chcesz zachować porządek między projektami. W systemie możesz utworzyć aż 200 wirtualnych pulpitów, jednak w praktyce wystarcza kilka lub kilkanaście pulpitów, które ułatwią pracę, a jednocześnie pozwolą zachować porządek i płynność działania systemu.